No witam, wróćmy jeszcze do Sabre. Kon. Puszka 73 ml. Z datą ważności do 2 2030 rok. Do lutego 2030 roku. Kon. Puszka nowa, wczoraj przyszła do mnie. Ani razu nie użyta. Zobaczymy w chmurze, ile tam będzie strzałów. Parametry są znane, więc nie będę mówił. 2 miliony SHU, 1,33 MC i 10% środka drażniącego. Więc tak to wygląda. Testowałem chyba już na shortsach, ale jeszcze raz powrócimy, sprawdzimy powtarzalność. Czy w chmurze lepiej się sprawdzi moim zdaniem niż Crossfire w żelu. Jaki ma zasięg tutaj? Czy mocniejszy od Waltera, bo Walter wydaje mi się, że jest lekko lepszy. Troszkę wzmocniony. Umarex chyba działa pozytywnie, mam nadzieję. Dobra, walimy. Strzelamy z palca, no z kciuka. Raz, dwa i trzy. Odległość od drzewa 2 metry oczywiście. A i subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Konkret chmura poszła tym razem. Działanie znane, więc nie będę się zbliżał, żeby mnie nie przydusiło. Tu już nie ma nic ogólnie. No tak to wygląda. Dobra. Dobra ewakuacja. To jest jednak dobre, jeśli chodzi o chmurę. Jak dla mnie tylko chmura. Ale poszło w nos, masakra. Dobra, nie będę się tam zbliżał już. Poszło w nochal tak, że myślałem, że mi nos odpadnie. No ale przy tamtych puszkach z tą samą datą jakoś tak. No teraz to mnie nieźle. Dobra, nie będę się tam zbliżał, ewakuuję się. Subskrybujcie, lajkujcie. I do następnego testu. Już niebawem się widzimy. Pozdrawiam forum SFD, zapraszam tam wszystkich, aby się skonsultować. Ci, co nie wiedzą, mają pytania odnośnie gazów. No nic. Puszka nieobrzygana praktycznie. Jednak dobrze te robią. Kon. Wolę jednak Sabrę.
Bo jeśli chodzi o Foxa, to przepłacamy i to mocno, ale jest tam sama substancja jest taka sama. A wcale nie działa szybko, błyskawicznie. A widzę, że Sabre tutaj działa bez żadnego opóźnienia praktycznie. No żel bym się nie spodziewał, myślałem, że będę do 10 liczył, ale choć mógłby mocniej działać, ale żel no widocznie dużo osób mówi, że ma tak trochę średnie to działanie, jeśli chodzi o żel, a dzisiaj jest ciepło ogólnie. No ale kon. Albo weźmiemy sobie, zobaczymy, jak tutaj będzie. Czy będzie jakieś opóźnienie w działaniu, czy nie. Na języku tak średnio czuję. Chwilę trzeba poczekać. Ale tylko dlatego może, że Crossfire przed chwilą testowałem i wziąłem na gębę, na język. Jeszcze piecze mnie po tamtym. O, teraz działa już, dobra. Ale jeśli chodzi o chmurę i inhalację, jak wejdzie w nos, do gęby i w oczy, to praktycznie momentalnie. Bo jak się zainhalowałem tutaj chwilę, to mi poszło w nos, to masakra. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam. Subskrybujcie, lajkujcie, nie zapomnijcie.